Halo? Kto mówi? Już się zbieram, już lecę, lecę!
Gruby, gruby, gruby. Returnersi na bicie, ziomuś, ziomuś. Pa, pa, pa. Dawaj chwiek na plackach.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Poczekajcie, wyłączę spinacza. Kolejny vlog, dzisiaj ważny dzień. Dzisiaj jest środa i w środę, kochani, dzisiaj zaczyna się Opener w Trójmieście. A w związku z Openerem paru raperów się tutaj pojawia i z paroma też nagramy różne rzeczy. Dzisiaj najprawdopodobniej, jeżeli wszystko się uda, przyjedzie ekipa, wesoła ekipa z quebonafide na czele. Dlatego też pady się ładują, jak widzicie. Jeszcze do Mielzky'ego napisałem, żeby mi dwa pady pożyczył, bo będą prawdopodobnie cztery potrzebne. My trzeba zrobić parę pompek, trzeba zrobić śniadanie, przygotować pod odcinki, pod nagrywanie. I tak, posprzątać, bla, pa, pa, to już wszystko mówiłem. Zaczynamy vlogowo, dzisiaj będzie się działo.
Jestem legendą, jak w Seattle Peyton Curry. W górę łapy, champagne poppin', stoisz i gapisz w niej stąd, stary. Ja
I tak jest, śniadanie zjedzone, pompki zrobione, a teraz jesteśmy z yurkosky Crew. Siemano mordeczki, zobaczcie. Jesteście we vlogu, chciałem powiedzieć. A tu dupa zimna. Siema, siema. Yurkosky Crew się rozwija, 5000 ludzi już z nami. Tak, teraz sobie pogadam z yurkosky Crew. Później się dowiemy, czy Quebo z Krzysztofem do nas wpadają. Jeżeli wpadają, no to Mielzky ma dwa pady dodatkowe, po które trzeba będzie pojechać. I wezmę też kamerę i pojedziemy do Mielzky'ego.
Najprostsza opcja to moja jazda, swojska gadka jak z ziomkiem po Bronxach. Ciężki podkład, włączaj to i rób padnij, powstań. Dobra szkoła wychowała nas na graczy z dzieci, więc w górę łapy, skurwysyny, to jest rap i tak to lecieć ma.
Jestem ja. Dobrze, tak, co, dzwoniłem do Quebo. Nie wiadomo, czy przyjadą, bo tak jak myślałem, jest dosyć dużo tam rzeczy mają do ogarniania. Podłączyłem sobie gimbala, moi drodzy, właśnie tak. Biorę sobie czapeczkę, dostałem od żony. O, jestem ja, moja czapeczka. I jedziemy do Mielona, do Sopotu. I widzimy się tam właśnie tak. Tu mnie żona trochę pokręci, także będzie inne ujęcia troszeczkę się pojawią. I coś chciałem wam jeszcze... Aha, dostałem płytkę, poczekajcie. Zobaczcie, jest płyta. Aha, trzymając ręką, ciężko mi będzie to otworzyć. To otworzę tak. Yurkosky. Ha! Zobaczcie, jak napisali. Jurkowskim, nie nazwiskiem. Uuu, bracie, nielegal. Widziałeś to? Patrz to. Wojna, Kessie. On do mnie pisał. Ja dzisiaj to czytałem tą wiadomość. Patrzcie, co się dzieje. Tekst ręcznie pisany. Do tego płytka na verbatimie. Old school 100%, szanuję. Przesłucham, sprawdzę. A teraz się zbieramy do Sopotu. Pan Bogdan nie przyszedł w ogóle, nie? O, tego też zapomniałem wam powiedzieć. Pan Bogdan nie przyszedł, ale to już nie ma żadnego znaczenia. Śmigamy, jedźmy do Sopotu, rowerkami sobie podjedziemy, także pokażę wam troszeczkę terenu tutaj w drodze do Sopotu. Pisz.
Od ostatniego vloga nic się nie zmieniło. W studiu się nic nie zdarzyło, także bierzemy rowerki i śmigamy do Mielona.
Gra stała się przewidywalna jak kolejny dan Griffina. Pociąg w Polskę, weź forsę, zaćpaj, zachlej, nawijaj ty. Wiesz, że nie zawiodłem, jeśli chodzi o hip-hop, bo nie brałem siks na hotel, nie puszczałem się z dziwką. Nigdy nie miałem szmalu, gdy go zgarnę to z pracy i podzielę się nim z każdym, kto akurat nie ma kasy. Kolejka dla tych, którzy wierzą we mnie zawsze, brat, i trzymali ze mną, gdy lałem codziennie parę flag. Wciąż
Zapomniałem pokazać, jaki mam piękny dzwonek. Dzień dobry bardzo. Przyjechali, trasy przejechali. Zobaczcie, kogo odwiedziliśmy dzisiaj.
Cześć.
Siema. I tak nas będzie dobrze widać. Mów co tam, jak tam, mordeczko, życie.
Pracuję przecież, wiesz, że pracuję. Nic nie robię, tylko pracuję.
A można pokazać pracę twoją? Czy nie można? Za bardzo.
Można.
Zobaczcie, mordy, co Mielon robi. Jak to było w tygodniu, mamy pracę, a nie kurwa dom i bas. I staropolskie, ale chociaż jest...
Bardziej wprost niż hejt, kurwa.
Patrz, co tu się dzieje. Widziałeś, co przychodzi, co nadchodzi? Widziałeś Malwina? A ty nie, ciebie nie może być widać, no to prawda.
Nie pokazujesz Malwiny?
Nie.
Się boisz?
Co?
Się boisz? Się rzuca.
No oni cały czas pokażone, pokażone.
Tak?
No. Myślałem, że fajniejsza.
No, Olka kiedyś była na Glamrapie.
widzę salę łap, gdy w grawi zagrałem, schwiałem rap. Uwierz mi stary, uśmiech na japie cały czas. Słuchaj, hip-hop łamie serce, mordy dają wiarę, a ludzie na koncercie mówią mi, bym pchał to dalej. Prawdę dla ślepców, głuchych i kilku charakternych. Uważnie planuj ruchy, żebyś nie skończył jak Mielzky.
Dobrze. Odwiedziliśmy Mielona, a teraz lecimy z powrotem po młodego. No i chyba tyle będzie z tego vloga. Zobaczymy. Zaraz zadzwonię jeszcze do Krzycha, ale jestem raczej pewny, że już nie przyjadą, także widzimy się wkrótce.
Przychodzę w wojnie, nie w pokoju, po mnie nie ma innych. Nigdy nie wstąpię w sojusz i winnym będę za krzywdy. Roswell miało cię ostrzec, Rotenberg macie zabić. Pomszczę, co jest mi najdroższe i wstrząsnę kontynentami.
Zatrzymaliśmy się, bo zdałem sobie sprawę, że zapomniałem padów od Mielona pożyczyć. Także słabizna, ale nic to. Nie ma padów, ale dalej jesteśmy szczęśliwi. Tak, dzisiaj ogólnie cały ten vlog poleci sobie muzyczka Mielona. Bo czemu by nie? Swoich trzeba wspierać. Quebo najprawdopodobniej nie przyjedzie, także dzisiaj robimy No Name Alerta normalnie. Także wracam do domu, wysyłam te rzeczy do zmontowania dla moich ludzi i mam nadzieję, że powstanie z tego jako tako ciekawy materiał. Dzwoniłem do Phenotype'a. Będziemy robić koszulki Yurkosky Crew. Pierwszy sort. Będzie to mega limitowana edycja, także załapią się tylko pierwsi. Będziecie informowani o tym razem z Phenotype'em. Zrobimy pierwszy sorcik. Chcemy zrobić go już na pierwszy turniej w FIFA pod koniec lipca, żeby też było coś na Hip Hop Camp bądź też na Polish Hip Hop Festival.
Nie, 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 tam nic, tutaj siebie tylko. <laughs> Pan ochroniarz się martwi, czy nie nagrywam Lidla. Nie, nie nagrywam. Nagrywam siebie tylko i wyłącznie, bo taki narcyz jestem. Nie, no żartuję sobie. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Czekam, aż Malwina zrobi jakieś tam zakupy. Śmigamy sobie dalej jedziemy po Oskara. Starczy tego vloga, mi się wydaje, już nagraliśmy co trzeba było. Zadzwoniłem też jeszcze do jednego budowlańca, bo z tego tak jestem średnio zadowolony. O, jest i moja żona, także cóż, ja się jeszcze truskawki kupi moja żona. No i pięknie. Miałem dzwonić się dowiedzieć a propos Xboxa i a propos Sony PlayStation. Myślę o tym, żeby w kolaborację wejść z nimi i żeby jak będę jeździł na swoje stanowiska, żeby mieć sprzęt od nich. Ale zobaczymy, czy to się uda, nie? Czy to już nie są za wysokie progi jak na Jurka nogi. Cóż, Yurkosky Crew się rozrasta ciągle, ponad 5000 ludzi. Wbijajcie tam cały czas, robimy tam streamy, robimy tam sobie, są tam rozmówki, są tam bitwy freestyle'owe, dużo się tam dzieje. Ja się z tego miejsca żegnam. To był vlog, taki widzicie, z miasta troszeczkę. Czasem rzeczy się nie udają, tak jak dzisiaj z Quebo na przykład, no ale to jest normalna rzecz. Wszystko jest zrozumiałe. Czemu tę czapkę cały czas tak przestawiam? Mam nową i chcę się pochwalić chyba. Dobra, nic, żegnam się, pozdrowy, widzimy się wkrótce. Jak się okazało, żona kupiła truskaweczki u mojego widza. Także zaraz tę piąteczkę zbijemy i lecimy dalej. Jesteś ty? Dawaj, łapeczkę dawaj, to będzie ten. Jeszcze się do vloga załapiesz. Także truskawki kupujemy gdzie? Koło Lidla, normalnie. Proste. Peace, yo.
Gdybym to puścił 15 lat temu, Aśce i Bognie nie schodził z systemów. Druh powiedziałby, że chuj w całą rap grę. Mak sprowadziłby się.